Cześć, ja mam na imię Daniel i dzisiaj przeanalizujemy sobie walki z spoconymi przeciwnikami albo z przeciwnikami, których jest po prostu więcej. Nie tyle co jakiś tam one v one z typem, ale jak masz na przykład jesteś sam i masz trzech, czterech nawet przeciwników wokół siebie, jak wygrać z nimi walkę, co zrobić, jak ich wyizolować i jak podejmować walkę, o czym myśleć, żeby wygrać tą walkę lub żeby wytrzymać na tyle długo, aby twoi teammateci mogli ci pomóc. Więc dzisiaj przeanalizujemy sobie poszczególne scenariusze, pokażę wam, na co zwrócić uwagę i na co ja zwracam uwagę, podejmując na przykład walkę z dwoma przeciwnikami przykładowo naraz lub z czterema przeciwnikami i co robię na mapie, żeby ich od siebie odizolować. Dobra, ale najpierw sobie wykreujemy jeden scenariusz, więc tutaj wychodzimy jeden na czterech, cyk, tu nie trafiłem akurat, ale pum, jednego mam i... O, dobra, jeszcze raz. Cyk, jedno musimy uciec. I wybiegamy na tego, i to co jest moim nie tak. Szybki reload. I wychodzimy na jednego, to jest nie tak, moim aimem ja. Dobra, jeszcze raz. Wychodzimy na jednego i tutaj cyk i mamy drugiego. I tu. I mamy ostatniego. Nie no, co jest nie tak z moim aimem?
Coś mi się wydaje, chłopcze, że jesteś zmęczony. Chyba potrzebujesz GAMINATE.
Gami co? GAMINATE! Najlepszy napój energetyczny dla graczy na rynku. Dodaje ci energii aż do sześciu godzin, zawiera dwanaście aktywnych składników i co najważniejsze, nie zawiera ani grama cukru. Dostępne w wielu różnych pysznych smakach produkty, które starczą ci na cały miesiąc stosowania. Także ja polecam wam szczerze GAMINATE, zresztą blueberry smak jest jednym z moich ulubionych. W ogóle dzięki temu shakerowi ogólnie piję więcej płynów dziennie. Pamiętajcie, że z kodem ALSQUAD dostaniecie aż dziesięć procent rabatu na cały koszyk i bezpośrednio przy tym wspieracie rozwój tego kanału, więc byłbym bardzo wdzięczny za wpisanie tego kodzika i otrzymanie pięknego rabacika. Aż nie czuję, kiedy rymuję, przechodzimy do dalszej części tego filmu. Wasze zdrówko. Ok, przeanalizujmy sobie pierwszy scenariusz, ale na samym początku muszę sprostować pewną rzecz, ponieważ ja używam terminologii spocony gracz jako bardzo mocny gracz, albo żuch jako słaby gracz. I ja wiem też, że niektórzy z was powiedzą, że skoro udało ci się wygrać walkę solo na trzech, solo na czterech, to wcale nie byli to mocni gracze, ponieważ to powinno być niemożliwe. A to nie do końca tak wygląda, ponieważ słabych graczy jesteś w stanie tak naprawdę porobić, kiedy oni się ustawią w rządku i wszyscy do ciebie strzelają, a ty strzelasz do jednego, drugiego, trzeciego, praktycznie w ogóle się nie ruszając, bo oni strzelają gorzej od ciebie, ty strzelasz lepiej. Takie są sytuacje oczywiście. Natomiast na mocnych graczy trzeba grać inaczej. Na team, który współpracuje, trzeba grać inaczej. I te metody i tok myślenia, o którym ja tutaj mówię, działa na każdego rodzaju gracza. Ponieważ Co chcemy zrobić, kiedy gramy solo na duo, solo na trio, solo na quady i próbujemy ich pokonać albo wytrzymać na tyle długo, aby nasi teammateci po prostu nam pomogli? Musimy starać się ich wyizolować w miarę możliwości. Musimy się postarać nie robić walki solo na czterech, ale jeden na jeden, tak zwany one v one. Wyizolować ich tak, żeby mieć za każdym, za każdym razem one v one. I tu też tak się stało. Zobaczmy, co się wydarzyło dokładnie w tym klipie. Obejrzymy go całego, a później go pokrótce przeanalizuję, co tam się wydarzyło, a później przejdziemy do kolejnych scenariuszy, do kolejnych rzeczy, na które musicie zwrócić uwagę.
Ja żem przeczuwał.
Tutaj pierwszy kill, pierwszy one v one, drugi one v one na daleko, trzeci one v one na blisko, ten mi spadł na plecy i czwarty one v one na blisko. I proszę bardzo, pokonałem solo cały team graczy chińskich znaczków. Nie wiadomo, czy odpaleni, czy nie, na pewno nie. W każdym razie e, to też było nawet nieistotne, czy to były chińskie znaczki, czy nie. To jest po prostu taki żarcik, który sobie się krąży wokół świata Call of Duty. Tak czy inaczej, przeanalizujmy, co tu się stało. Ja sobie tutaj elegancko lutuję, nagle patrzę, jest latara. Odwracam się, alarm, alarm, alarm. To znaczy, że kurczę z paru stron na mnie patrzą, tak? Więc co robię? Zmieniam senteksy, no chcę te senteksy, bo te senteksy bardzo mi się przydadzą w czasie walki. Senteksy służą do tego, aby spowolnić walkę komuś, czyli rzucić mu, jak na ciebie wybiega, a ty uciekasz, żeby go przykleić, go powalić, żeby dobić go jak leży. Obojętnie senteksy są bardzo przydatne. Jakiekolwiek doposażenie lub ofensywne albo taktyczne jest po prostu przydatne w walce, kiedy jest sporo przeciwników. Więc co chcę zrobić na, na początku?
Ja żem przeczuwał.
Chcę sprawdzić, czy ten snajper czasami na mnie nie wybiega. Pikuję i okazuje się, że wybiega i jest na otwartej przestrzeni. Nie ma żadnej opcji tylko się ze mną strzelać, więc muszę to wykorzystać. Kolejno, ja nie robię tak zwanego overpicka. Overpeek to jest sytuacja, w której eksponujemy więcej ciała niż jest to potrzebne. Czasami, kiedy jesteśmy na wieży, powiedzmy na city, chcemy sprawdzić, co się dzieje pod wieżą, no to musimy zrobić overpicka, czyli tak zwane wejść na ten, na ten murek i sprawdzić, co się dzieje. Natomiast możemy też spikować, czyli się wychylić, zostać na tak zwanym head glitchu, gdzie tylko wystaje nasza, nasza głowa praktycznie, więc tylko pikujemy, sprawdzamy, co się dzieje. Więc mamy overpiki, mamy piki i tak dalej, i tak dalej. To jest taka terminologia. Więc w tym przypadku ja nie eksponuję dużo mojego ciała. Ja nie wybijam szybę, nie, nie wchodzę na tą szybę i nie strzelam z, tej, tego, z tego okna, tylko eksponuję tyle lufy i mojego ciała, ile jest to potrzebne, aby tylko wyizolować walkę z tym graczem, którego widzę tutaj. Cyk, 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 cyk. Dobrze strzela, bo mnie praktycznie zbił całego. Dwa granaty, żeby go dobić i lecimy się leczyć. Kolejno wybiegam na tego drugiego ziutka. Ja o nim nie wiedziałem. Chciałem sprawdzić, czy ktoś tutaj wybiega, no bo jedyne info, jakie miałem, to jest to, że ten typ wychodzi z tamtej strony, więc prawdopodobnie reszta typków będzie też wychodzić z tamtej właśnie strony.
Cyk, on próbował wejść na, nie wiem, próbował złapać kiedlicza, nie wiem, co on próbował zrobić, w każdym razie jego czas reakcji był całkiem spoko, bo zacząłem do niego strzelać i od razu się na mnie odwrócił, tylko po prostu nic we mnie nie trafił, ja trafiłem wszystkie moje strzały, tylko że dostaję alarm też z prawej strony i jakieś tam kroki, że ktoś na mnie wybiega, więc co zrobiłem? Zamiast się odwrócić na niego i strzelać od razu do niego, wychodzę za mur, zmieniam broń, łapię go na taktycznym sprincie, kiedy broń ma w górze, no bo co on myśli? Kiedy ja wychodzę za mur, ja z jego punktu widzenia mogę uciekać dalej, więc on mnie po prostu będzie gonił, prawda? Zwłaszcza że jego teammate gdzieś tam musi się kręcić i pewnie komunikują się między sobą. Więc ja wychodzę od razu na tak sprincie, go robię. Teraz tego czwartego usłyszałem tylko, że on spadł, to znaczy, że on był u góry. Nie miałem żadnego audio, że on biegnie po dachu. Więc on mi wyszedł na plecy. Na szczęście tamten typ mnie dużo nie zbił, więc miałem wystarczająco dużo życia, żeby się schować za mur, rzucić smoka, aby go zdezorientować i teraz policzmy sobie, ile czasu miałem, żeby się uleczyć. To jest coś, to jest to, o czym wam mówiłem wiele razy. Nie marnujcie czasu nie, na nie zakładanie kewlarów. Zbyt często widzę, że ktoś ucieka, ale nie zakłada kewlarów, w ogóle się nie leczy, a możemy zakładać kewlary w czasie sprintu, więc to trzeba wykorzystać. Policzmy sobie.
Kurwa.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć walka. I kolejne jeden v jeden, który został wygrany z tym typem. Wszyscy są dobici, ale się cieszy ponownie. Więc tutaj macie pierwszy scenariusz, gdzie wyizolowałem każdego z nich i wygrałem każdy mój jeden v jeden. Konieczność lub warunek jest taki, że musicie umieć wygrać ten jeden v jeden i musicie potrafić strzelać prosto w przeciwnika, który jest na daleko. Bez tego będzie wam bardzo ciężko, bo bez tego będzie wam bardzo ciężko powalić jednego przeciwnika, aby zrobić sobie tak zwane entry, te tak zwane wejście na tą walkę, gdzie jeden typ na daleko jest powalony i już wam nie będzie przeszkadzał z lewego kąta, więc martwicie się tylko o prawy kąt. To są te bardzo, bardzo ważne, istotne rzeczy, które pomagają nam wygrać te jeden v jeden, bo jeżeli nie jest jeden v jeden, w sensie wygrać te walki z wieloma przeciwnikami, to jest ta istotna rzecz. Musimy też umieć strzelać. Przechodzimy dalej. Teraz sprawdźmy kolejne jeden na cztery, który zrobiłem ostatnio na live'ie. I tutaj mamy tą samą, jakby te same zastosowanie izolacji przeciwników i sprawienia, aby to były zawsze jeden na jeden, a nie jeden na czterech. Przynajmniej jeden na dwóch, tak? Bo na czterech to często po prostu jest ciężko wszystkich pokonać. Tego tutaj wyizolowałem, sprawdziłem czujnik pulsu, że tu jest. Średnie strzały na osiemdziesiąt procent można powiedzieć. Teraz co zrobiłem? Od razu się odwróciłem, żeby sprawdzić, czy ktoś na mnie wybiega. Tu zrąbałem, ale tutaj patrzcie, zobaczcie, zobaczcie. Ja zrąbałem tutaj walkę, bo mój celownik był za nisko, moje centrowanie było do dupy, ale zbiłem go na tyle dużo, żeby on się wycofał. On mnie zbił o wiele bardziej, więc wycofując się rzuciłem Semtexa i strzelałem cały czas w ten punkt, gdzie on może wyjść. I zobaczcie, ja strzelając cały czas się cofam do tyłu, bo inaczej się nie da po prostu, ale cały czas się cofam po to, żeby mieć być bliżej wyjścia mojego miejsca ucieczki, gdzie mogę się uleczyć. Cyk. Tu zrąbałem. Cofam, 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 powalam, cofam i jestem już tutaj w miejscu, gdzie mogę się schować. Kolejny jeden v jeden.
Teraz słyszę go tam, rzucam flesza, żeby sprawdzić, czy on faktycznie tam jest. Cyk, to znaczy, że on tam jest, dostał flesza, pewnie trochę panikuje, wychodzę sobie z tej strony. Teraz mam więcej fleszy, więcej senteksów. Chowany. Nie dostał flesza, to znaczy, że on wszedł na górę do schodach, więc sobie wyjdę z tej strony. Cały czas zmieniam kąty. Zauwa-, zauważcie jedną rzecz. Tutaj powalony. Zauważcie jedną rzecz. Ja cały czas zmieniam kąty. Ja nigdy nie pikuję dwa razy z tej samej strony. Jeden kąt, drugi kąt. Jeden kąt, drugi kąt. Reposition. Cały czas zmieniam pozycję. I też oni mają wrażenie, jakby walczyli z paroma osobami na raz. I ostatniego złapałem, kiedy był nieprzygotowany. Prawdopodobnie był bez broni, więc próbował coś podnieść tej, tego. Ja widziałem, że on zeskoczył, ja słyszałem go. Więc ja chciałem właśnie go złapać na momencie, kiedy on jest nieprzygotowany. I też tak było. On podchodzi, żeby podnieść jakąkolwiek broń, żeby podjąć walkę. Ja go złapałem właśnie w tym momencie i to był tak zwany free kill dla mnie. Więc tutaj macie kolejny scenariusz, a teraz przejdźmy sobie do takich scenariuszy na botach, które jestem w stanie wam wyjaśnić mój tok myślenia, kiedy właśnie podejmuję walkę z wieloma graczami. Kolejno przeanalizujmy sobie jeszcze jeden aspekt izolacji przeciwnika. Może niekoniecznie izolowania go jakby z dala od jego teammateów, ale izolowania spo-, inaczej. Kolejno przeanalizujmy, Kolejno przeanalizujmy sobie aspekt izolacji przeciwnika, ale może niekoniecznie sprawienia, że jest to typowy one v one, że nie ma jego kolegów wokół niego, ale izolacji jakby widoczności, co oznacza, że jego teammateci nie mają na nas widoku. Jedyna osoba, która ma, ma na nas widok, może do nas strzelać, jest tylko ta osoba. Teraz zwróćcie uwagę, jak podejmę walkę z tymi trzema tutaj osobnikami, oczywiście to są boty na shipmencie, na najtrudniejszym poziomie, żeby w ogóle zobrazować wam scenariusze na blisko, jak to jest walczyć właśnie z takimi osobami na blisko. I co, o co tutaj mi chodzi? Jak zwrócicie uwagę, za każdym razem, kiedy zobaczę, że jest ich powiedzmy dwóch albo trzech w jednej jakby przestrzeni, zawsze staram się wejść za osłonę po to, żeby widział mnie tylko jeden z nich. Zwróćcie na to uwagę. Widzę trzech i widzicie, to może trochę się dosyć szybko wydarzyło. Ale ja to spowolnię. Powolnię, o. Widzę, że jest tutaj trzech, tak? Więc nie strzelam do niego w tej pozycji, bo oni się odwrócą i zaczną do mnie strzelać, a boty na, na zaawansowanym czy tam na weteranie, oni to, to, to mają aimbota praktycznie, tak? Więc chcę go wyizolować. Co mogę zrobić? Schować się za tą ścianę po to, żeby ci dwaj nie mieli na mnie strzałów, żeby nie mogli do mnie strzelać. Więc ten jest wyizolowany. Wychodzę tu, cyk. Oboje są odwróceni. Ale to jest nieistotne. Oboje rzucali granaty w miejsce, gdzie ja byłem, tak? Ale jeżeli oboje się na mnie odwrócą, nie mam po prostu szans z nimi. Więc co robię? Strzelając cały czas w tego osobnika, tego bota ma, co robię?
Widzicie? Cofam się po to, żeby stracić z pola widzenia tego tu osobnika. Teraz on od razu będzie na mnie wychodził w momencie, kiedy mam mało ammo i prawdopodobnie też mało życia. Więc co zrobię? Wycofam się, przeładuję i od razu wyjdę na niego na one v one. Więc jakby w realnej sytuacji może nas gonić, może odpuścić, są różne rzeczy. Bardziej mi tu chodziło o przedstawienie wam sytuacji, izolowania przeciwnika i zawsze ch-, jakby chowanie się za pewnego rodzaju cover tak, albo osłonę, tak żeby jego teammateci nie mieli na nas widoku, tylko żeby miał tylko widok ten, który jest z nami, jakby my jesteśmy nim zainteresowani. Bo jeżeli da, zacznie do nas strzelać dwóch albo trzech średnich graczy naraz, to po prostu nie mamy szans. Tutaj wam dam przykład braku tej izolacji przeciwników i wychodzenia na pałę na dwóch naraz. Tutaj po prostu nie ma szans. Cyk. Wychodzę. Raz, dwóch, trzech. Nie ma po prostu szans, żeby wygrać z ogarniętymi graczami, kiedy wychodzisz naraz na dwóch, którzy do ciebie strzelają. Dlatego ten proces izolacji, kiedy cię puszują albo pozwolenia im wejść do ciebie, jest na tyle istotny. Kolejna rzecz to jest implementowanie tak zwanych właśnie head glitchy. Wcześniej mówiłem o overpeekach, teraz powiemy sobie o head glitchach, czyli o takiej sytuacji, w której wystaje nam tylko głowa. Gra jest zaprojektowana tak, że już się strzela i tak naprawdę z perspektywy, powiedzmy, przeciwnika strzelamy z głowy. Nawet jak mamy tutaj, no to jesteśmy w stanie do kogoś strzelać, mimo że broń jest niżej. To jest tak zwany właśnie head glitch, taki błąd, którego nigdy tak naprawdę w rzeczywistości nie naprawiono. Tak to po prostu jest. I zaimplementowanie tego head glitcha, a raczej strzelanie do przeciwników z head glitcha, jest to coś, co nie jest wykorzystywane zbyt często przez tych jakby graczy, którzy nie wiedzą za bardzo, co się dzieje. Więc w tej sytuacji tutaj wychodzę i mam tak zwanego head glitcha, czyli cały czas jestem za osłoną, co sprawia, że jestem bardzo trudnym strzałem do trafienia i ze spokojem mogę tutaj sobie wypunktować ich na zmianę. Te head glitche są często po prostu nieużywane. Widzicie jednego i wybiegacie z tego waszego, powiedzmy, z tej waszej osłony, tego covera, ta skrzynka, ten sopel lody, czy tam kostka lodu, którą ja tutaj miałem po to, żeby walczyć z typem, robić dropshoty, a tak naprawdę wystarczyło się chować za tym i cały czas do niego strzelać, zmieniać kąty, cały czas strzelać do przeciwnika. Head glitch to jest wasz przyjaciel, więc jeżeli za każdym razem, jeżeli macie sytuację, w której możecie trzymać tego head glitcha, to róbcie to, zwłaszcza jeżeli walczycie z padziarzami. Niektórzy padziarze, znaczy inaczej, wiadomo jak jest, ja gram na padzie i powiem wam jedno, jeżeli ktoś jest słaby na padzie, nienawidzi head glitchów, bo po prostu nie potrafi wycentrować dobrze na ten mały punkt, czym jest głowa. Tak to już jest. Dobra, moi drodzy, to wszystko co dla was dzisiaj. Mam, mam nadzieję, że te wskazówki, które wam dzisiaj przekazałem, pomogą wam w waszych gameplayach, pomogą wam być lepszymi graczami.
I, i po prostu robić tych więcej tych wygranych, więcej killi, robić wasze rekordy personalne i ogólnie dobrze się bawić w tej gierce. Też takie było moje założenie, robiąc ten film. Więc to wszystko z mojej strony, życzę wam miłego dnia i zostawcie te łapeczki w górę, suby są mile widziane, bo je, robimy ten content tutaj na stałe, regularnie, więc jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw tego suba, walnij w tego dzwona i widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live streamach na tym kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia.